Dzień dobry, wita kapitan Lisowski. Mamy dzisiaj dzień, w którym owszem nagrywam, ale nie wszystko może być od razu, bo aż tak dobry, żeby wszystko obrobić sam nie jestem. A tymczasem w Donbasie dzieją się rzeczy niestety niepokojące. Wygląda na to, że Rosjanie na całym odcinku donieckiego frontu przystąpili do zdecydowanego natarcia. Czyli jest to chyba ta zapowiadana, a według Amerykanów opóźniona o nie mniej niż dwa tygodnie właściwa ofensywa w Doniecku. Z rejonu Popasnej, z rejonu Izium oraz uchwycona jednak skutecznie w północnym odcinku Dońca Siewierskiego jedna przeprawa powodują, że Rosjanie ruszyli do intensywnego ataku. Walec ruszył ponownie. Będziemy mieli o czym niestety mówić. Pozdrawiam, cześć.